Witaj, cudowna istoto. Dzisiaj jesteśmy w lesie, będziemy rozmawiać z drzewami. Zapowiada się fajnie. Wiosna już tuż, tuż. Dzisiaj słoneczny dzień. A więc pogadamy sobie. Jestem tuż za miastem, stąd słychać różne odgłosy, ale to nie szkodzi. Ptaki śpiewają, piły warczą, są liście, są śmieci, ale są przede wszystkim drzewa. Witaj, drzewo. Nagrywam z tobą filmik. <laughs> Czy możemy coś pogadać? Co to znaczy filmik nagrywasz? Po co ci to? Chcę ciebie, drzewo, pokazać innym ludziom, żeby mogli zobaczyć, jak jesteś wspaniałe, wielkie i chciałbym, żebyś mi przekazało jakieś informacje, które też nie tylko dla mnie byłyby pomocne, ale i dla innych ludzi. Czy możesz to zrobić dla mnie? Będę ci bardzo wdzięczny. To się przytul. <laughs> Czemu drzewa lubicie, jak się do was przytula? Przytulanie to jest miłość. Energia miłości nam się zawsze podoba. I my chętnie taką energię wymieniamy, miłość. Z każdą istotą. Z ptakiem, drzewem, innym, ze zwierzęciem i z człowiekiem. I też z naszą matką, ziemią, w której jesteśmy zakorzenione. Macie jakiś podział na męskie i żeńskie drzewa? To jest nieistotne. Jesteśmy tylko różne. Każde z nas jest troszeczkę inne. Ale w sumie jesteśmy jednością. Wy ludzie też. Każdy z was jest troszkę inny. Ale w sumie jesteście jednością. Pamiętajcie o tym. Zdradzisz mi jakiś sekret? Dlaczego zawsze chcecie jakieś sekrety? Sekrety są nam potrzebne, bo my lubimy sekrety. <laughs> Ludzie lubią sekrety. Znasz jakiś sekret, drzewo? Na pewno znasz. W naszym świecie, mówi drzewo, nie ma sekretów, bo my mamy dojście do wszystkiego, więc wiemy o wszystkim, więc trudno by powiedzieć, że coś mogłoby być sekretem. Wy ludzie tylko nie mówicie sobie pewnych rzeczy i to nazywacie sekretem, ale kiedy będziecie mieli dostęp do całej wiedzy, to nie będziecie mieli sekretów. My też nie mamy.
Dobrze, drzewo, ale ty wiesz właśnie wszystko, a ja mam taki ograniczony umysł i nie wszystko wiem. Więc pewne rzeczy, które ty wiesz, to dla mnie mogą być sekretem. To o taki sekret mi chodzi. Powiedz mi coś takiego. To, co nie tylko mnie zaskoczy, ale też innych łowców sekretów. Możecie żyć bardzo długo. No, ale jak to uczynić? Przytulajcie się do drzew. <laughs> Czy to miał być żart? Nie, jak najbardziej. Dajemy wam siłę i energię. Jeżeli chcecie być zdrowi, to przytulajcie się do drzew. Pomożemy wam się energetycznie wyczyścić ze wszystkiego, żebyście byli zdrowi, żebyście mieli dużo siły i mocy i odporności. Przytulajcie się do drzew, kiedy tylko możecie. Jesteśmy waszymi lekarzami. O, widzisz? To już jest coś, to jest dobra informacja, drzewo. Dzięki. Jak to trzeba zrobić, żeby było tak super dobrze i ta wasza medyczna, <laughs> uzdrowicielska moc, żeby zadziałała. Przytulcie się. Możecie przodem, możecie bokiem, możecie tyłem. Bądźcie blisko nas, bądźcie między drzewami. I pozwólcie, żeby nasza energia, która może was uzdrowić, żeby do was przenikała, bo my nie chcemy tak bez waszej wiedzy wnikać w was. Pozwólcie nam na to, poproście nas i my wam damy, czego chcecie. Proście, a będzie wam dane. Proszę cię, drzewo, daj mi energii i takiej siły i mocy, i żebym się poczuł taki mocniejszy. Patrz, tyle tego masz wszystkiego, no. Dobrze. Już cały czas dostajesz. Ja to czuję, ona mówi, ja to czuję, że ja ci tę energię daję. Ty może jej tak jeszcze nie odczuwasz, chociaż widzę, że już teraz odczuwasz, już to wiesz. A długo powinienem tak stać? Jak najdłużej, <laughs> mówi. Nie wiem, 5 minut, 10, 15? Mówi, to właściwie tyle wystarczy, ale jak będziesz pół godziny, to będzie lepiej. Jak jesteś osłabiony, mówi, to przychodź zawsze. Bierz moc. Genetycznie w tej energii mojej Twoje geny się będą też ustawiały, mówi, tak jak mają być. Jeżeli są jakieś nie na swoim miejscu, to będą wracały na swoje właściwe miejsca. Drzewa jesteśmy lekarzami. Korzystaj. Korzystajcie wszyscy. Teraz drzewo przekazuje informację i mówi, żeby wszyscy korzystali z tej mocy, z tej energii, bo one mają tej energii dużo. Nigdy nie zabraknie. Dziękuję Ci, kochane drzewo. To są same dobre informacje. Cieszę się. Wiedziałem, że do Ciebie jak podejdę, to będzie git. Fajnie. Bardzo Ci dziękuję, drzewo. Chyba tu jeszcze do Ciebie przyjdę. Wszyscy Ci podziękują, którzy to zobaczą. Wow. O, wygląda tak. Drzewo mi powiedziało: wiem, że wziąłeś ze sobą drumlę, zagraj mi. <laughs> Muszę mu zagrać. Dobra. Szukałem, ale okazało się, że jednak nie zabrałem ze sobą drumli. A więc tego wniosek jest taki, że drzewo sczytało ze mnie informację. Bo ja miałem świadomość, że tę drumlę ze sobą mam, skoro jej nie mam. Więc drzewo też myślało, że mam drumlę, ponieważ czytało to ze mnie, więc drzewo ze mnie czyta. Więc pytanie jest teraz takie drzewo, skoro ty czytasz ze mnie, to czy ja naprawdę rozmawiam z tobą, drzewo? Czy tak naprawdę ja rozmawiam z sobą? Powiedz mi, czy ja rozmawiam z tobą, czy sam ze sobą? Mówi, rozmawiasz sam ze sobą, ale przeze mnie, a ja daję ci możliwość rozmowy poprzez punkt, jakby mój, ono mówi, że to jest jego punkt widzenia, czyli przepuszczona jest moja myśl poprzez jego wibrację, jeśli można się tak wyrazić. Czyli drzewo też ma taki jakiś ograniczony sposób, może nie ograniczony, bo to jest źle określone, ale ma pewien tor. Powiedzmy, że to jest tak jak fala radiowa, która jest nadawana w jakimś zakresie i drzewo ma swój zakres nadawania fal, ja mam inny. Ale kiedy słucham siebie poprzez drzewo, to tak jakbym słuchał siebie na innych falach i poprzez inne fale i z innego punktu widzenia. To jest istotne w całej rozmowie z drzewami. Nie powiedziało mi, ale teraz poczułem taką miłość na plecach.
Taką opiekę. Czy to prawda, drzewo, w takim razie, że wy uzdrawiacie nas, ludzi? I nie tylko? Tak, mówi, uzdrawiamy was, dajemy wam tą energię. My naprawdę jej mamy dużo, my ją bierzemy z głębi ziemi. Bierzemy ją ze słońca. Mamy jej bardzo dużo, mamy jej do oporu. Możemy się z wami dzielić. Zechciejcie tylko. Nie będziecie mieli tych waszych chorób, nowotworów. Tak mówi, serio. Nie będziecie się bali, że się zarazicie. Będziecie bardzo odporni, będziecie mieli tarczę z naszych pni i osłonę z naszych szerokich gałęzi. Tylko nam zaufajcie. Czy wszystkie drzewa są tej samej mądrości? Powiedz mi, jak ja się przytulę do takiego małego drzewka, <laughs> to się też tyle dowiem, co od dużego? Dowiesz się. Od źdźbła trawy. Wszystkiego tego, czego dowiadujesz się ode mnie. Wow. Czyli mogę się przytulać do źdźbła? Tak. Nie wyrywaj go <laughs> tylko. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, nie wyrywaj go z ziemi. Przyłóż się, przyłóż ucho, mówi, do ziemi. I ziemia będzie sama wtedy do ciebie mówiła. Mówi, nawet nie musisz przykładać ucha, bo to i tak nie jest głos, który słyszysz. Te wibracje przechodzą ci wprost do serca. Tutaj nie ma drogi poprzez mózg. Mówi, częściowo jest, bo słyszysz śpiewy ptaków i szum i tak dalej, to ci się podoba. I to jest to, co odbierasz zmysłami, ale taka prawdziwa rozmowa i ten przekaz jest pozazmysłowy. Wprost do serca. Za pomocą tego szóstego zmysłu, który i tak wszyscy macie, mówi. Może nie wierzycie niektórzy. Nic nie będę cię teraz o nic nie będę pytał, tylko po prostu mów. Mów, co chcesz.
Mówi, że zanim zapytam, to ono już i tak wie, o co ja zapytam i co mi ma odpowiedzieć. Bo to jest taka siła ponad tym wszystkim, o czym możemy sobie wymyśleć w naszych mózgach. To przekracza ten poziom myślenia, w którym jesteśmy najbardziej zanurzeni. Ten logiczny, taki umysłowy poziom to przekracza szeroko. Jeżeli ktoś w to nie wierzy i nie ma do tego zaufania, to zignoruje to zupełnie i wręcz niczego nie usłyszy. Stłumi każdy taki przekaz. Mówi, teraz nie mówię nic. Posłuchaj ptaków. One też do ciebie przemawiają. Ale mówi tak, wejdź głębiej. Nie tylko w wibrację i tą melodię, którą słyszysz. Spróbuj w tym śpiewie usłyszeć słowa. Tak jak słyszysz moje słowa w sobie, w swoim sercu w tej chwili. Będziesz mógł rozmawiać z ptakami. O! Z ptakami, mówi, możesz rozmawiać tak samo jak ze źdźbłem trawy i ze mną. Możesz rozmawiać ze strumykiem i z rzeką. Z każdym kamieniem, którego weźmiesz w dłoń. Ale z ptakami jest fajnie rozmawiać, mówi. Bo one są takie wesołe świergotki. <laughs> Zabawiają nas. A kamienie to, mówi, nas tak nie zabawiają. Kamienie są takie stateczne. A ptaki nas zabawiają. Mówi tak, że cieszymy się, jak w naszych konarach robią sobie swoje gniazda. Patrzymy, jak się im wykluwają takie małe ptaszęta, jak one o nie dbają. Mówi, lubimy to.
Ktoś idzie. Tak oto wyglądała moja rozmowa z drzewami. Podsumowałbym to co najważniejsze, że wielkość drzewa nie ma znaczenia. Możesz porozmawiać z źdźbłem trawy, jak powiedziało drzewo, i też się dowiesz wszystkiego. Ważne jest to, że one są takimi lekarzami dla nas. To jest istotna informacja, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Przytulajmy się do tych drzew. One chcą nam pomagać, chcą dać swoją energię. Lubią nas po prostu, bo jesteśmy częścią tej całej układanki, tego wszystkiego pięknego, co nas otacza. One są chętne. Czy my jesteśmy gotowi przyjąć to od nich? To, co nam chcą zaoferować, to już zależy tylko od nas. Namawiam cię, cudowna istoto. Korzystaj z tej mocy. Korzystaj z tego. Tam są jeszcze brzozy, to do nich podejdę. One są takie wyjątkowe, białe, czyste. Zapytam się brzozy, dlaczego jest biała. <laughs> Może mi powie. A jak będę miał jeszcze chwilę czasu, na pewno będę miał, to porozmawiam jeszcze ze źdźbłem trawy. Brzusko, mam do ciebie pytanie. Powiedz mi, dlaczego ty jesteś biała? Bo my mamy w sobie takie specjalne soki i te soki lubią <laughs> pewne owady, ale te owady nie lubią białego koloru i tego białego, co jest w tym kolorze. I my się tak trochę chronimy przed nimi, żeby te owady nas nie <laughs> zaciukały, że tak powiem. Bo chcemy sobie też istnieć. Dla wszystkich. To jest rodzaj naszej ochrony. Inne drzewa nie muszą być białe, bo nie mają tego soczku, które my mamy. Wy ludzie wiecie, co to za soczek, bo sobie go pijecie czasami z naszych pni, ściągacie, bo właśnie o to chodzi. I są owady, które też to lubią. Żeby nas nie zjadły wszystkie, to my mamy taką białą ochronę. Wy sobie też malujecie czasami pnie drzew na biało wapnem. To chodzi właśnie o to, prosta sprawa. Dzięki Ci za takie opowieści.
A więc słowo się rzekło. Porozmawiam sobie jeszcze ze źdźbłami trawy. Nie wiem, z którym będę rozmawiał, pewno ze wszystkimi. Nie będziemy tutaj jakoś dyskryminować. Cześć trawki. Zielone, piękne. Co wy sobie myślicie, jak tutaj jest, rośniecie tutaj między tymi drzewami pięknymi w tym cudownym sadzie? Nie są zbyt rozmowne. <laughs> To jeszcze raz. Nie są zbyt rozmowne. Ihaha, ihaha. No dzisiaj tylko tyle. Może następnym razem. Może się nie umiem dostroić do was jeszcze. Tak jak do drzewek. Zatem no, trawa nic mi nie powiedziała. Może innym razem. To, czego się dzisiaj dowiedziałem, to, że te informacje, które przekazują nam drzewa, w dużym stopniu to jest to, co jest w nas. Tylko poprzez te bramy drzewa możemy to usłyszeć, to, co jest w nas głęboko, gdzieś tam schowane i ukryte. Ale zapewne też możemy się dowiedzieć czegoś więcej. Tylko ja dzisiaj nie próbowałem sięgać bardzo głęboko do tych przestrzeni wiedzy kosmicznej. Raczej chyba szukałem dzisiaj takiej prawdy, która by wypłynęła właśnie ze mnie. Pewno następnym razem dowiemy się jeszcze ciekawszych rzeczy. W każdym razie myślę, że warto podejść i przytulić się, ale powiem Wam też, że nie zawsze trzeba się przytulać, nawet jak siedzisz na ławeczce w parku i przed tobą jest drzewo, spróbuj się z nim połączyć. Tak jak ja to robiłem przed chwilą. Usłyszysz tyle ciekawych informacji. Wiele cię z pewnością zaskoczy. A może niekoniecznie. Wszystkiego dobrego. Bye. Kruk się nawet. Nie, to nie był kruk, nie znam się na ptakach, Holender, szkoda. No i zapomniałem jeszcze dodać ważnego, że drzewa nas wzmacniają i mogą nas leczyć. I mogą nasze DNA usprawnić. Bierz to pod uwagę, bo to jest ważne. Serio.
Czas już na to teraz, obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama.